A! Ech. Okej. Okay. Um. Ech. Ciekawe, gdzie są chłopaki. Właśnie, bo trzeba to zlecenie w końcu wykonać. Może nie będę chodził z bronią po warsztacie. O, widzę, że się auta pozbyli. Halo? No siema. O. E! To w drzwi ktoś strzela, a nieważne, to po prostu ty.
Mhm.
Siema.
Siema, jakoś od szóstej tutaj trenuję.
O.
Dobra, trochę za dużo tego rewolwera, teraz może czas na S M G. Dobra, w Brina.
I teraz Brina, Brina.
W Brina wszyscy! Ten, kto nie strzela w Brina, e, ten, kto nie strzela w Brina, jest za kombinatem.
Ej, czemu tam krew leciała?
Jak krew.
Tu krew była przed chwilą.
Nie wiem.
Dobra, chłopaki, nie możemy przedłużać tego. Musimy iść się powoli.
Musimy iść na tą akcję, co mówiłeś.
Ta, my to jak najszybciej. Dobra.
No ja, ja dlatego jakoś od szóstej tu trenowałem, by mieć dobrego aima.
Dobra. To co? Idziemy do wyjścia. Tam gdzieś jest wyjście.
Gdzie było, bo kurde, tak rzadko tutaj byłem. Byłem tutaj chyba maks trzy razy łącznie z dzisiaj.
Musimy wyjść od strony garażu. Tylko teraz tak, gdzie jest Alex? Gdzie jest Alex? I gdzie jest yy, ten trzeci, jak mu tam... O, tam jest.
Mike jest tu z tego, co mówiłeś.
Znaczy no, Mike. Gdzie jest Alex?
A Alex? Alex!
Pewnie znowu gdzieś śpi.
Tu, je, tu jest Alex. Alex, śpisz? Nie gadaj.
Jakiego tu nie ma.
Alex zasnął przed kompem, no.
Gdzie?
Tutaj.
Pokaż.
Alex gra w Minecrafta, no.
No co, co, co jest?
Alex gra w Minecrafta ciągle.
Grałem w szachy, idioto.
Ja widziałem Minecrafta na
A.
A później
Chłopaki.
wezwanie.
grałem w pasjansa. Nie zesrałem się, bo widzę.
Wow. W ogóle ten, sam, ten samolot już naprawdę zauważyłem.
Dobra, chłopaki, to nie jest dobry pomysł, żeby tutaj teraz tak
Gdzie
Wjechali, dobra.
jechać.
jest inni rebelanci w ogóle?
No pewnie wyjechali na jakąś akcję też.
No, jechali.
No możliwe.
No to co? Nie przedłużamy i po prostu idziemy, tak?
Ja.
Ktoś coś powiedział, że jest jakaś akcja na siedemnaście, akurat.
Hmm, dobra, chodźmy.
Dobra.
W końcu jesteśmy.
No, dobra, lepiej... Teraz lepiej może chodźmy bez broni. Może, może bo s- podobno system powinien być teraz pogorszony z tego, co słyszałem przez innych rebelii w radiu. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Pusto strasznie.
A to kiedyś nie było pusto? W sumie kiedyś nie było. Kiedyś tutaj chociaż tu ktoś był.
Oj, kojarzę skądś to miejsce.
Ja też. Dobra, i tu wyszliśmy już.
Ej, panowie, panowie!
Ej.
Chodźcie.
No.
Wy...
Debilu.
Wy jesteście od tej misji?
Jakiej misji?
Że macie te kombinaty pozabijać?
No.
No.
No tak.
To dobra, zaraz wam przyniosę sprzęt.
What? Ja myślałem, że mam używać własnego sprzętu. No dobra. E.
Otworzył i zamknął te drzwi?
Co za dźwięk?
Chodźcie. Macie tutaj snajperkę.
O.
O kurde.
Um. Dobra. To co?
Kurde.
Tylko teraz gdzie to nie... Tylko teraz gdzie to jest?
Z tego co wiem, to to jest S P R.
No tak, ale w sensie gdzie jest to miejsce, które musimy to zrobić? W ogóle ty jesteś... W ogóle ty jesteś tak pewien.
Jak wyjdziecie, jak wyjdziecie, to to na wprost idziecie.
A, czyli... No, dobra, no, dobra.
Oni tam mają, oni tam mają zebranie.
Dobra.
A, no dobra. Kurde, zebranie, no to...
Powodzenia.
No, powodzenia.
Dzięki.
Chłopaki, wiecie co, ja bym się lepiej skradał, wiecie co?
Mogliśmy...
Chodźmy tutaj, podbiegnijmy i sprawdzajmy teren.
No właśnie. Lepiej albo tak...
Stać, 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 stać! Co to jest tam w rogu?
No? To wrogu.
Tam ruszające się takie coś za, za tym szkłem. To nie jest Hunter?
Nie widzę. Nie wiem, czy lepiej tak.
Siema panowie.
Mike! O.
Maj, maj.
Eee, chłopa chłopaki.
Zgubiłem się lekko.
A?
Cicho, wyłącz ten laser lepiej.
Wyłącz ten laser, bo nas zauważy.
On chyba jest w trakcie jakiegoś, nie wiem, modelowania, coś w tym stylu, chyba coś tam skanuje.
Strzelamy?
Nie, nie, nie.
On chyba coś skanuje obecnie. A gdzie ten tamten idzie?
No. Nie idź tam, Alex! Nie idź tamtędy, chłopie.
On zgrywa hardcora, żeby za go nie zabił tylko.
No właśnie. Co, co słyszałem, to Hunter strzela jakimiś kurde strzałkami, które może w ogóle usunąć ze świata jakby.
Tak, wiem, coś widziałem tutaj niestety kiedyś na żywo.
Nie wiem, jak to działa.
Mojego kolegi rodzice tak mieli.
A, współczuję.
Niestety.
Są tam, są tam.
O cholera, dobra. Ja mam taki pomysł.
Musimy jakoś na dach wejść.
Ja mam pomysł, jakiś, przecież my tu kiedyś mieszkaliśmy.
Dobra. Nie wykopuj tych drzwi, debilu, bo nas usłyszą.
Dobra. Trzy.
Dobra, dawaj, strzelaj.
Ja, zaś, ja, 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 ja strzelam do tego, tego czerwonego. Trzy.
No wchodzisz, kuźwa.
Dwa. Jeden.
Dawaj. Zginął.
Co jest? Nie zareagowali.
Czemu?
Czemu oni nie reagują na śmierć swojego kapitana? O fuck!
Reagowali. Dobra, trzeba ich powybijać.
No snajperką to ja nie wiem, czy to tak zrobię szybko.
Drzwi... Dobra. Dobra, mam pomysł.
O! Ła!
Akurat łomem, młotem w niego rzuciłem.
O młot, o młot.
Leżą.
Weź mi oddaj później ten łom. Młot znaczy się.
Tak, tylko teraz tak, trzeba się pozbyć jakoś ciał.
Ej, kto wziął mój młot? Który wziął mój młot, się pytam.
A kto tam niby stoi? Bo on tam gdzieś poleciał.
On jest za tym słupem, dobra, mam go.
Dobra. E,
Chyba han.
Kur...
to jest, broń mi się. Aż szybko to było.
No, nawet.
Rozwalamy to do końca. Dobra, to co, w sumie misja wykonana tak naprawdę.
No. Ej, a do mnie też jakiś rebel, pamiętam, że do mnie też jakiś rebel przyszedł i kazał zabić jakiejś pięciu kombinatów. Mówiłem wam nawet o tym.
Tak, ktoś coś, kto coś mówił? Co?
No, mówiłem wam jeszcze, że tych pięciu kombinatów trzeba zabić.
Gdzie?
No, zlecenie mi ktoś dał, no.
Ale gdzie?
No, mówił, że kurde, gdzieś przy, nie wiem, gdzieś przy cytadeli, ale kurwa ich tam nie było.
To był ten sam.
A to nie był ten sam chłop przypadkiem? Bo przecież, przecież, przecież mówiliśmy o tym, to chyba był ten sam chłop.
Ja Cytadela.
Sam? No nie wiem.
Ej, czekaj na nas!
Mówił, że przy cytadeli. Uwaga!
Granat!
Ła!
Wywaliłem!
Ała!
Ła!
Ała, no nie do mnie!
Aha, to do ciebie. No to chyba to sobie wszystko, tak?
Mhm.
Okej, no to możemy wracać. Tylko najpierw...
Co? Lepiej. Ała, debilu!
Ała, idioto!
Dobra, to co?
<laughs>
Kur...
Walnąłem przypadkiem błąd.
Już nie żyjesz, ty kur...
Ja.
Chodźcie, bo pociąg zaraz będzie odjeżdżać. Szybko, wsiadamy. No chodź.